No i kiedyś nakręciłem taki film pod tytułem Żółta łódź podwodna, a ona tu jeszcze jest, ta łódź. Co prawda żółta jest tylko trochę z burty, bo no tak pożółkła. Może to kolor jakiejś żółtej rzęsy z żab. Numer 297, a to jest łódź podwodna Koben. Jak już kiedyś tutaj wchodziłem do środka i nakręcałem, bo dopłynąłem tutaj motorówką. Więc ta łódka, ta łódź podwodna jest prywatną własnością. Agencja Mienia Wojskowego ją sprzedała. No i teraz ten właściciel coś pewnie z nią będzie robił. Tutaj jakieś są beczki, jakiś ten, no więc pewnie rekonstrukcja jakaś będzie następować. Widzę, chyba góra trochę jest odmalowana, czy inaczej, bo tutaj coś się zmieniło chyba na tej łodzi, jak poprzednio patrzyłem. Nie widzę. W każdym razie, no, łódź podwodna, która jeszcze pływa. Co prawda już tam śruby jej pozdejmowali. Musiała być przeholowana z Gdyni po zakupie. No ale co z nią będzie dalej, tego nie wie nikt. Na razie jeszcze właściciel się nie określił, bo podobno ja chciałem, żeby stanęła jako muzeum, okręt muzeum łódź podwodna. U nas takiego nie ma okrętu muzeum. Są takie w Karlskrona. Łodzie nawet muzeum tam można bezpłatnie oglądać. Są na ląd wyciągnięty w obiekcie zamknięty, można oglądać muzeum, a u nas nie ma takiej łodzi. A jesteśmy w Górkach Zachodnich. Tutaj jest Aliu Shipyard, taka stocznia i oni tutaj stoją. Znaczy, i tu jest druga stocznia, która ostatnio zbudowała okręt dla Straży Granicznej. Właśnie pokazywali ostatnio jego budowanie. Najnowocześniejszy nasz okręt. Dopiero co zbudowany. No i proszę Państwa, generalnie to jesteśmy tutaj w Górkach Zachodnich, ale tutaj, proszę Państwa, mamy jakieś beczki. Beczki puste. Co tutaj mamy w tych beczkach? Nic nie mamy, pewnie puste. O nie, coś tam jest, cholera, coś tam mają w tych beczkach. Nie wiadomo co, ale mają. Coś tam w tych beczkach jest. O, pełna beczka, 200 litrów. No pewnie jakieś chemikalia, cholera. Wie, co tam je to. No idziemy tutaj, jakaś łajba stoi na lądzie, tu ktoś zaczął budować, nie dokończył, jakaś fundacja. Takie rzeczy się dzieją. Tu stocznia Alu Shipyard, też tam bywałem. Nawet podpisałem list intencyjny Że taki aluminiowy kadłub żaglowy. No chcieliśmy dokończyć, bo Hiszpan zbankrutował, zostawił to. Ale nie udało się. Nie udało się, bo to miliony zbiórki. Zbiórka publiczna na miliony by musiała być. A to dzisiaj w te zbiórki publiczne, to wiadomo, po covidzie nie chce zbiórek nikt robić, dawać, prawda? Idziemy dalej. Tutaj już mamy Pleniewo. Pleniewo po drugiej stronie tego tutaj martwej, znaczy Wisły. No bo to jest Wisła. Tu jest Wisła, to tu jest Pleniewo, proszę Państwa. I Pleniewo tak wygląda, tak. No tutaj widać ten statek koło domu. Ludzie tu mieszkają. Tam też mieszkają po drugiej stronie. No ładnie to zrobili nabrzeże, poremontowali. Więc tutaj nawet można cumować teraz do tego nabrzeża. Jednostki mogą przycumować, bo mają specjalne do tego umożliwione. Tu są kawałek, są drabinki. Nawet można z kajaka wyjść. Dopuszczane obciążenie 20 kN na metr kwadratowy. Tu jest tak. Kapitanat Portu Gdańsk powiesił Urząd Morski w Gdańsku. Koło ratunkowe musi być. Tak to wygląda. No i tak to wygląda. Tutaj mamy domki murowane, niedrewniane. Ludzie sobie mieszkają normalnie. Mogą sobie mieszkać, a czemu nie? I tak to jest, tak to leciało. A tam już kluby jachtowe. No bo tutaj są różne kluby jachtowe. Idziemy dalej. Tu też jakieś domostwo jest. Ludzie sobie mieszkają w Pleniewie. No też w Górkach Zachodnich, bo Pleniewo po drugiej stronie. Tu jeszcze górki. Dobrze, tak ma być. Tak to jest, proszę Państwa. Także spokój, cisza tutaj raczej. No hałasują stocznie, wiadomo. A tam robią sobie połowy ryb. No tutaj jak śledzie przychodzą na tarło, to tutaj pełno wędkarzy jest. O, wędkarze są. Idziemy dalej. Tutaj mamy kanał nawet na podwórku. O, i czarny kot się skrada. Ćka, kićka, no co? Kićka, co? A już się wycierasz. Ty to lubisz się wycierać, ty. Kićka. Idziemy dalej. Kićka mnie przywitał. Łasa otarła się o moje nogi. Koty mnie lubią. I psy też. Bo niektórych to psy nie lubią. Jak to mówią? Psy nie lubią dziada. A ja dziadem nie jestem, bo mam dopiero tylko wnuczki. 4, a nie mam wnuka, to więc dziadkiem nawet nie jestem. O, tu też jest kot, ale ten ucieknął.
Kićka, nie uciekaj. Kićka, nie uciekaj. Czarny kot się skrada. Tutaj drzewo uschło. W zasadzie do wycięcia to drzewo się nadaje. Takowe. A tu mamy jednostkę taką, no, już po prostu do zumowania pewnie. O, już no. Tutaj jest taka jednostka zacumowana. Nie pływa już, widać maszty powalone. Także, no, Czerwony Korsarz pozdrawia z Górek Zachodnich. Ahoj. Pozdrawiam. No, łódź podwodną tu można sobie zobaczyć. Przy stoczni Shipyard. O, łabędź popłynął jeszcze tam. O, proszę bardzo. Zobaczymy łabędzie. No, który pary nie złapie, ten samotny będzie. No, ten jest akurat samotny. Płynie tam do brzegu, liczy, że mu coś tam dadzą do jedzenia pewnie wędkarze. Podkarmią łabędzia. Ale nie widać, żeby go karmili, więc odpłynął dalej. No, żegnamy łabędzia. Pleniewo.